W tym odcinku przyjrzymy się pewnemu charakterystycznemu dla języka C++ wstępnemu przetwarzaniu kodu źródłowego naszego programu, a mianowicie preprocesorowi. Przeanalizujmy sobie kilka slajdów. Preprocesor to jest pewien etap podczas budowania naszego programu, który następuje przed właściwą kompilacją, czyli przed właściwym tłumaczeniem z takiego kodu źródłowego na tą postać maszynową. I składa się on z pewnych dyrektyw. Jedną z tych dyrektyw już poznaliśmy, a mianowicie dyrektywą include. Celem tej dyrektywy include jest włączenie w tym miejscu innego pliku, w zasadzie z czymkolwiek, to może być dowolny plik tekstowy lub binarny, o ile oczywiście on ma sens w sensie naszego języka C++. W związku z tym umożliwia on w prosty sposób podzielenie naszego projektu na wiele plików. Poza tym my korzystaliśmy, dołączając pliki nagłówkowe funkcji bibliotecznych. Można tutaj rozróżnić dwa sposoby podawania nazwy pliku. Albo w nawiasach takich trójkątnych, wtedy podajemy pliki znajdujące się gdzieś w ścieżce systemowej, albo w cudzysłowiu, wtedy możemy podawać pliki znajdujące się lokalnie w naszym wskazanym czy wskazanym przez nas katalogu i zazwyczaj są to pliki, które my stworzyliśmy. Tak jak widzimy to na przykładzie poniżej, dwa pliki iostream i ctime to są pliki systemowe, w związku z tym są w nawiasach trójkątnych, natomiast gdzieś tam jeszcze w naszym katalogu znajduje się plik mój z rozszerzeniem H i on został umieszczony w cudzysłowiach, co nie znaczy, że to jest napis, bo pamiętajmy, że to jest dyrektywa i ona będzie realizowana, zanim nastąpi kompilacja, a po prostu informuje ten nasz preprocesor, że w tym miejscu powinien dołączyć jakiś nasz utworzony przez nas plik. Inną dyrektywą, dosyć istotną preprocesora, jest dyrektywa o nazwie define. Dyrektywa define pozwala nam zdefiniować pewien literał i nadać mu pewną wartość. Przeanalizujmy sobie ten przykład.
Mamy tutaj dwie dyrektywy define. Pierwsza definiuje nazwę n i nadaje jej wartość 5. Wykorzystana ona została w linijce szóstej, a mianowicie podczas tworzenia tablicy typu całkowitego, gdzie w nawiasie kwadratowym zamiast podać konkretną wartość stałej, podaliśmy tą wartość n. W jaki sposób to działa? Zanim dojdzie do etapu kompilacji, to ten preprocesor przegląda nasz plik źródłowy i jeżeli natknie się na symbol n, to zastępuje go wartością, którą podaliśmy podczas definiowania, czyli w linijce piątej. Więc jest to takie zwykłe zastąpienie jednego ciągu znaków innym ciągiem znaków, bez analizy, co on oznacza. Zobaczmy sobie drugą sekcję define. Tam mamy zdefiniowany symbol SQR, nawias otwierający, znak A i nawias zamykający. To przypomina troszkę definicję funkcji, tym niemniej nie jest sensu stricte funkcją, ale jest tak zwanym makrem. Później następuje spacja i jakiś ciąg znaków, który zostanie zastąpiony. Jak działa takie makro, widzimy w linijce ósmej. Tu mamy cout, czyli wyświetl na ekranie i pojawia nam się SQR i w nawiasie F. Preprocesor podczas przeglądania tego pliku, jeżeli natknie się na trzy takie słowa pisane dużymi literami SQR i nawiasy, to ten fragment kodu zastąpi w całości znakami, które zostały zdefiniowane podczas definiowania tego makra. Czyli tu widzimy po strzałeczkach, że ten fragment SQR i F w nawiasie zostanie zastąpiony nawias w nawiasie F razy w nawiasie F i nawias zamykający. Dodać SQR od n. Tutaj mamy dyrektywę define w dyrektywie define, bo SQR zostanie zastąpiony wywołaniem a razy a, natomiast to a podstawiliśmy n, które następnie n zostanie zamienione na wartość 5. Czyli finalnie zamiast SQR od n będziemy mieli w nawiasach odpowiednio 5 razy 5. To rozwijanie dyrektyw następuje wielokrotnie, czyli ten preprocesor przegląda nasz plik źródłowy tak długo, jak długo jest w stanie znaleźć jakiekolwiek znaki, które może zastąpić tymi definiowanymi w sekcji define.
Co widać chociażby na przykładzie tego ostatniego rozwinięcia SQR od n, dlatego że w pierwszym kroku rozwinie to SQR od n w nawiasach n razy n, a w następnym kroku to n zamieni na wartość 5. W języku C stosowanie tego define z wartością było dosyć nagminne. W języku C++ dostaliśmy wygodniejsze narzędzia i funkcje inline'owe, w związku z tym zdecydowanie rzadziej używa się już tych define'ów, natomiast warto znać, że jest taka możliwość i co ona oznacza. Dyrektywa undef ma zadanie oddefiniować czy skasować zdefiniowaną wartość. Tak jak tutaj, jeżeli zdefiniowaliśmy sobie w linijce piątej n5, czyli wszystkie wystąpienia znaku n zostaną zamienione na wystąpienie 5 i będzie to obowiązywało od momentu zdefiniowania do końca pliku lub do dyrektywy, w tym wypadku do dziewiątej linii, która odwołuje jej obowiązywanie. Do czego możemy jeszcze użyć tego trybu define? Otóż do tak zwanej kompilacji warunkowej. Są sytuacje, kiedy kompilujemy dany program na różne platformy, na przykład na Windowsie, na Linuxie albo pod różnymi wersjami Windowsa, albo różnymi wersjami Linuxa czy macOSa i są pewne niuanse, gdzie pewne elementy różnią się między sobą, czy musimy wykonać je w inny sposób. I tutaj z pomocą właśnie przychodzą nam dyrektywy kompilacji warunkowej, if, else if i tak dalej. Ja to może pokażę już na konkretnym przykładzie. Na przykład ifdef win32. Uruchommy sobie ten nasz kod. W tym przypadku została wydrukowana wartość 2, dlatego że tu nawet widzimy wyszarzanie. Jeżeli został zdefiniowany symbol win32, w zasadzie możemy tu sobie dowolny symbol, jaki nam przyjdzie do głowy, na przykład AAA, to wykonane zostaną te instrukcje. W przeciwnym razie wykonane zostaną te instrukcje. To mogą być dowolne instrukcje, które nam przyjdzie do głowy, nawet zgodny z językiem C, czyli na przykład int a równe 10, a w tym przypadku int a równe 15. Czyli mamy 2 i 15. Tutaj nawet samo środowisko wyszarza nam, w związku z tym pewien obszar tekstu, który nie będzie uwzględniony, ponieważ nie jest zdefiniowana nazwa AAA, definiuje nam T. Spróbujmy sobie wyżej zdefiniować nazwę AAA i zobaczmy, co się dzieje. Te instrukcje zostały odszarzone, natomiast te zostały wyszarzone i uruchomienie spowoduje wykonanie instrukcji wypisania n równe 5 i a równe 10. Przypomina to w pewnym sensie funkcję z bardzo istotną różnicą. Te elementy wyszarzone w ogóle nie zostaną włączone do kompilacji. Czyli jeżeli ja zdefiniuję ten symbol AAA, to ta część podlega tak jakby wykomentowaniu, nie istnieje. W przeciwnym razie ta część obowiązuje, a tej części w ogóle nie będzie w naszym programie. W związku z tym stosowanie tych dyrektyw if define, else i define nie jest równoznaczne z instrukcjami is, if, else if i tak dalej, dlatego że instrukcje if są liczone w czasie działania programu, natomiast dyrektywy if define są wykonywane w czasie kompilacji programu, czyli podczas budowania. W związku z tym, jeżeli uruchomimy program, no to nie mamy możliwości już wykonać innej ścieżki niż ta, z którą został zdefiniowany nasz program. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję.